Cześć, to Stefan zdrapka i na tym filmiku pokażę, jakie kupiłem ozdoby i też jakieś akcesoria.
Merry Christmas!
Na YouTubie widziałem dużo filmików właśnie z tego roku, jak no pokazywali no ozdoby, ale to nagrywali w sklepie, to ja nagram, co kupiłem i nagrywali właśnie w sklepie jakieś no właśnie ozdoby z Pepco, a ja właśnie które kupiłem i wam właśnie pokażę. No to mogę zacząć. Pierwsza rzecz to jest rzecz z Pepco i ta rzecz kosztowała 3 zł i to są naklejki na szybę i to są właśnie, to jest śnieg. I pierwsza rzecz to jest z Pepco i to są takie naklejki na szybę i tu jest właśnie, tutaj jest gwiazdka i to są no reniferki i to kosztowało 3 zł. No to bardzo tanie, bo to zazwyczaj to jest jakieś tam 4-5 zł, a to jest za 3 zł. I taka jest właśnie pierwsza rzecz z... Kolejna rzecz to jest rzecz do robienia pierniczków, ale to jest właśnie, to nie są foremki, tylko to jest, no tu jest taka rękawica, czy worek i no się tak to jakoś nazywa i to się właśnie układa na przykład cukier i tutaj są no różne no takie przejścia, na przykład taki kształt, taki kształt i może to też być na bitą śmietanę, ale ja to robię na cukierek, aby go zdobić moje pierniczki i ta rzecz kosztowała 4 zł. No to przejdźmy do kolejnej rzeczy. A i też ta rzecz to jest z... Teraz jest rzecz z Pepco i ta rzecz kosztowała 4 zł i naprawdę się zdziwicie, bo to są takie piękne ozdoba, to są dzwoneczki, to jest drewniane i to są nawet dwie sztuki i to tylko 4 zł. I też się właśnie dziwiłem i to bo chciałem to kupić, bo to jest przepiękne i to są taka ozdoba, co można gdzieś tam na przykład na ścianie powiesić i też tutaj są dwie sztuki, bo w Kiku to by była tylko jedna sztuka, a tutaj są aż dwie sztuki, no to bardzo fajna rzecz. Ta rzecz mi się bardzo podoba i to są właśnie takie fajne dzwoneczki. Teraz rzecz jest z Kika i tu już macie podpowiedź, co to może być, bo to jest cień i to jest właśnie piękny łańcuch za 4 zł. Też jest bardzo tani, mogę wam nawet pokazać tutaj. Jest właśnie bardzo fajny, bo jest właśnie taki zielony i końcówki są takie białe. Jest nawet bardzo długi, to jest piękna po prostu rzecz. Zobaczcie.
No to teraz przejdźmy też do robienia pierniczków. Tutaj tylko tutaj są foremki i tu jest gwiazdka. Jaka gwiazdka? Co ja gadam? Dzwoneczek, gwiazda, tu jest ganiołek i tu piękna choinka i to też 4 zł. No to w tym roku będą niezłe pierniczki. I teraz wisienkę na torcie zostawiłem na sam koniec. I to są właśnie najlepsze rzeczy, czyli światełka. I pierwsze światełka to są takie, to są na baterię z Pepco i to kosztowało 8 tylko złotych. Też się zdziwiłem, bo to jest bardzo fajna rzecz. Sopełki w Kiku kosztowały jakieś tam 12,50 czy 12 i no były na pewno krótsze, a one są dłuższe i będą na balkonie i za chwilę zobaczycie, jak one świecą, ale pokażę jeszcze kolejną rzecz. I kolejna rzecz też jest z Pepco i to są takie też lampeczki i one są teraz na prąd, mają układ, już wam pokazuję, taki, czyli jakoś tak. Tu idzie kabel i jakaś taka tutaj takie coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Też wam pokażę za chwilę, jak to świeci. No to może na początku. I też te lampeczki są na dwie sztuki. I to są właśnie taka nazwa lampeczek. Tu wam pokazuję nawet z tej strony. Tutaj z tyłu na przykład, a tak jest chyba. Tu mogę wam pokazać. Takie tu są właśnie baterie, no to mogę, już wam pokazuję, jak to będzie świecić. I te lampeczki tak pięknie świecą, myślałem, że to będzie taki bardziej niebieski, a to jest na biały, no to
Merry Christmas!
To wszystko. Cały czas jakiś był wzory, coś, co w ogóle było się. Temat. No dobrze, no dzięki.
Merry Christmas!
No na razie, cześć.